Dzień dobry, proszę Państwa. Zaczynamy kolejną kafejkę prawną. Przepraszam, że nie mogę wstać, ale inaczej nie będzie mnie widać na nagraniu. Także, także pozwolicie, że będę tak trochę siedziała na podwyższeniu, a potem całkiem usiądę, żeby... No, bardzo mi jest niewygodnie. Bardzo mi jest miło Państwa powitać. Cieszę się, że ciągle do nas przychodzicie. Dzisiaj witamy naszego wyjątkowego gościa. Wiem, że o wszystkich gościach tak mówię, bo taka jest prawda. Wszyscy goście nasi są absolutnie wyjątkowi. Tym razem sędzia Sądu Okręgowego w Warszawie, Piotr Gąciarek. To sędzia, który od dawna zabiera głos w obronie niezależnego wymiaru sprawiedliwości, bierze udział w debacie publicznej. Pamiętam go już z dwa tysiące siedemnastego, że tak mówił fajnie pod Sądem Najwyższym. Jeszcze go wtedy osobiście nie znałam. Teraz jesteśmy kolegami i nie tylko bierze udział w tej obronie, w tej naszej walce o niezależność i niezawisłość sędziów, ale jeszcze ma jedną niezwykłą cechę. Lekkość pióra, taką, która się bardzo rzadko zdarza. Sędzia Piotr Gąciarek jest autorem bloga Okiem Sędziego, gdzie umieszcza wpisy, które tak fantastycznie określają, opisują rzeczywistość. Pisze prawie codziennie, albo nawet kiedyś zdarzyło się ze trzy, trzy wpisy jednego dnia. I naprawdę my czytamy i zawsze się zachwycamy tym, bo to są takie słowa, których no ja nie potrafię tak pięknie mówić, tak pięknie pisać, a on w krótkim tekście potrafi oddać wydarzenie tak dosadnie i z takim poczuciem humoru, że po prostu, że nas...
Czy Dagmara też?
Proszę?
O Dagmarze też?
O Dagmarze, tak, o Dagmarze też oczywiście pisał. Także zapraszamy, zapraszamy również do właśnie do, do czytania tego bloga. A ja chciałam jeszcze tylko zacytować, ale to już z pamięci tego nie zrobię, więc muszę sobie ściągę otworzyć. Sędzia Gąciarek ostatnio w Onecie, pod, jak się nazywa ten program, Onet Rano, coś takiego, podróżując samochodem z panią dziennikarką, na pytanie właśnie o to, jak sędzia powinien się zachować w tych czasach, które mamy, powiedział tak. Gdybym, gdybym znalazł się w takiej sytuacji, że niezawisłe orzekanie wymagałoby odwagi i pójścia na jakieś ryzyko, to nie wolno się wahać. Absolutnie nie wolno się wahać. Taka dzisiaj jest rola sędziego, ja się nie dam przestraszyć. Także to są, to są mocno budujące słowa, przy czym muszę powiedzieć, że sędzia Gąciarek nie ma jeszcze ani jednego zarzutu dyscyplinarnego.
Ale, ale myślę, że wszystko, <laughs> wszystko przed nim. Być może po dzisiejszej kafejce. Myślę, że się nie może tego doczekać, prawda, Piotrze? I teraz tak, spotkaliśmy się, żeby porozmawiać dzisiaj na taki temat, który często się właściwie przewija w mediach. Słyszymy ostatnio, że sędziowie w ogóle są do niczego, że na przykład kiedyś usłyszałam z ust pana byłego wice, wiceministra sprawiedliwości, że on ze swoimi przedszkolakami to by osądził jakąś tam sprawę lepiej. Mówię o panu Jakim. I, no i właściwie tak się zastanowiłam, czy potrzebni nam są w ogóle sędziowie zawodowi, czy, czy no nie lepiej faktycznie za, za, zastąpić um, tych sędziów przez sędziów ludowych, społecznych, trybunów ludowych. Jak ty myślisz, Piotrze?
Dziękuję, witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo miło, że mogę tutaj gościć. Jest to moja druga wizyta w życiu w Opolu. Z pierwszą moją wizytą wiąże się pewna anegdota, bo w dwa tysiące drugim roku byłem tutaj na ślubie mojego przyjaciela i w charakterze świadka i już nie pamiętam, gdzie ten ślub był, gdzieś w centrum, w kościele generalnie zastanawiam. Ale pamiętam, że była nerwowa sytuacja, bo już w kościele, do pani młodej żeśmy jechali w kościele, się okazało, że nikt za zawieszony nikt obrączek nie wziął i tak trochę się... Było w tym kościele nerwowo, bośmy się oglądali do tyłu, żeśmy czekali jako świadkowie, czy zdążą dowieść na czas, czy nie zdążą. No, w ostatniej chwili te obrączki się znalazły, także zapamiętałem z tego względu ten ślub w Opolu. Yy, teraz tak, bo tu bardzo dużo rzeczy tak padło i tak, żeby, yy, żeby zacząć tak jakoś...
Tak może sobie bliżej trzymaj, bo nie wiem, czy wszyscy cię słyszą.
A, bliżej, tak, żeby, żeby, żeby było słychać, tak. Yy, ten temat, temat jest pewnym pretekstem, bo sądzę, że i tak nie uciekniemy od tego, co diagnozy, tego, co jest teraz, co najważniejsze, co się toczy wokół sądów. Yy, tak rozmawiałem tutaj z Moniką jeszcze przed rozpoczęciem naszego spotkania, przyszło mi do głowy coś, coś takiego. No bo niezależność to jest podstawa, to niezależność sądów, sędziów, niezawisłość, to można porównać, że to jest jak tlen. Jak tego nie ma, to się dusimy, to system nie działa, to padamy, to nie jest sąd, udusimy się. Ale ja bym to porównał tak, że taka niezależność, niezawisłość pozbawiona innych rzeczy, to jest trochę tak, jakbyśmy wylądowali na, na bezludnej wyspie, gdzie mamy tlen, możemy oddychać, tylko umrzemy, jak tam nie będziemy mieć jeszcze wody do picia i nie będzie tam jedzenia jakiegoś. Więc niezależność, niezaależność, niezawisłość sędziów pozbawiona takich elementów jak sprawność postępowania i pewna rzetelność tego wszystkiego, żeby ten system był efektywny, rzetelny, żeby ludzie uczciwie, to było naprawdę tak jak trzeba, no to też jest, przecież nie chodzi o niezależność samą w sobie, tylko w powiązaniu z tym, że to ma działać sprawnie, efektywnie, bezstronnie i rzetelnie, czyli, czyli uczciwie, tak? To są te kolejne fundamenty, bo to jest warunek sine qua non, ale są te potrzebne przecież kolejne, kolejne elementy, o których sobie na pewno dzisiaj coś więcej powiemy. No, dzisiaj sytuacja jest taka, że no, jest zagrożony w ogóle byt sądów w Polsce, tej, tej, ta niezależność, czy, czy my będziemy mieć sądy jako pewien element władzy politycznej, hierarchicznie podporządkowany politykom, albo obronimy je. No, jest to taki moment graniczny. Na razie sądów nie dało się wziąć pod but polityczny. Ale no, jak Państwo doskonale wiedzą, lekko, lekko nie jest. I często się wśród tych zarzutów, gdyby tak wobec nas sędziów, jakbyśmy tak oderwali te różne takie inwektywy i głupoty, które padają, to czasami jakimś takim merytorycznym argumentem, do którego można się odnieść, krytycznym wobec sędziów, to jest to, że, że sędziowie są właśnie tacy zasklepieni w sobie, że są oderwani od ludzi, że to taki czynnik jakiś taki, no nie wiem, sami siebie reproduko- reprodukowali, czyli mianowali na stanowiska i nie wyczuwają tej jakiejś takiej naturalnej sprawiedliwości, sprawiedliwości takiej, nie wiem, ludowej, czy tego, jak to politycy lubi, lubią mówić, którzy teraz rządzą, ten, tego, tego interesu zwykłego człowieka. To pan prezydent, obecny pan prezydent bardzo lubi przy wszelkich nominacjach tak podkreślać, że sędziowie muszą być wyczuleni, że od nich zależy ten los tego zwykłego człowieka. Co oczywiście jest prawdą, ale to przecież to nie chodzi o to, że zwykły człowiek to ma być akurat wyborca partii, który rządzi. No, każdy ma mieć w sądzie równe prawa i równą szansę na uczciwy proces, niezależnie od tego, czy jest zwykłym człowiekiem, czy trochę bardziej niezwykłym, bardziej.
Czyli może jednak sędziowie zawodowi nam nie są potrzebni.
No nie, nie, tak, <laughs> tak to nie.
Może powinniśmy ich zamienić.
Ja się nad tym zastanawiałem, bo też nad, tym, nad tą kwestią tej, tego czynnika społecznego. Po pierwsze, proszę Państwa, mamy to gwarantowane w Konstytucji. Jest zapisane, że ten czynnik społeczny ma istnieć. Więc to nie jest, że on może być, czy nie może, tylko ma być. Tylko jest powiedziane w Konstytucji, to zależy to od ustawy w jakim zakresie. Mało kto wie, sądzę spoza fachowców, że usunięcie, to jest takie dosyć fundamentalna była zmiana, usunięcie ławników z sądów rejonowych, mówię o wydziałach karnych. Dokonał nie kto inny jak obecny minister Ziobro, za czasów tak zwanego, można powiedzieć, pierwszego Ziobry, czy pierwszego, pierwszych rządów PiSu w roku dwa tysiące siódmym. Czy wtedy zrobiono coś takiego, że wszystkie sprawy dzisiaj od tamtego czasu w sądzie rejonowym rozpoznawane w wydziałach karnych, czyli łącznie z takimi przestępstwami jak rozbój, łapówka, handel narkotykami, ale także przestępstwa przeciwko wolności seksualnej, jak gwałt czy czyny pedofilne, są sądzone przez sędziów jednoosobowo. Tak to wtedy pomyślano. Mówiono, że to chodzi o oszczędności, były to tak naprawdę śmieszne kwoty związane w istocie w tamtym czasie z symbolicznymi, symbolicznymi dietami ławników. I efektem tego było, niektórym osobom się już wtedy to nie podobało, Bo to miało, to miało dalekosiężne skutki, myślę. Tak naprawdę tak, po ponad dwunastu latach wyrosło nam całe pokolenie sędziów, młodych sędziów, którzy nigdy nie orzekali z ławnikami, mówię o sędziach karnistach, którzy nigdy nie orzekali z ławnikami, którzy nawet nie, nie wiedzą, jak to może być, jak się orzeka w składach kolegialnych, jak się uzgadnia, jak wygląda narada w składzie kolegialnym, jak się uzgadnia to zdanie, jak się referuje sprawę osobom, które nie są prawnikami, pewne niuanse prawne. No nie mają tej kultury, takiego elementu kultury pracy. Po drugie, to na pewno skutkowało w dalekosiężnie takim pewnym większym wyobcowaniem sądów i sędziów, prawda? Sędzia, sąd zaczął być postrzegany jeszcze bardziej jako taki element urzędowy o nie. To jest element władzy, wyprany z tych elementów takiego jakiejkolwiek kontroli społecznej. Nie jesteśmy sądem anglosaskim, nie mamy ławy przysięgłych, w jakimś, w jakimś zakresie muszą tą rolę spełniać ławnicy. No dzisiaj mamy tak, jak mamy i ty, ci, ci ławnicy w Polsce dzisiaj są w dosyć wąskim zakresie spraw. Nawet powiedziałbym, że w sądzie okręgowym tak naprawdę ławnicy, ja jestem sędzią karnistą, tak, bo całe życie orzekam w sprawach karnych w pierwszej instancji, więc nawet w tych sprawach karnych w sądzie okręgowym oni, ławnicy są tak naprawdę w najpoważniejszych sprawach, czyli tak naprawdę to jest jak zabójstwo, pobicie z ryzykiem śmiertelnym, czy na przykład jakieś takie przestępstwa kwalifikowane przeciwko wolności seksualnej, czy w momencie jakiś tam gwałt szczególnie okrutny, czy zbiorowy, no takie straszne rzeczy, czy, czy przemyt narkotyków jakichś kultowych. To tutaj to są zbrodnie, tutaj sąd sądzi to kolegialnie, ale bardzo dużą część przestępstw spraw my w sądzie okręgowym rozpatrujemy w zasadzie w składzie jednoosobowym. Czy tak podobnie jak w sądzie rejonowym. Można by się właśnie zastanawiać, czy to naprawdę jest dobre. I teraz tak. No, pojawia się w dyskusji, to na przykład taka formacja Kukiz piętnaście, bardzo do tego przywiązana, taka idea fix sędzia pokoju, prawda, że to ma być takie panaceum na wszystko, to ma nas wszystkich, ma nam wyleczyć te bolączki i tak dalej i będzie wszystko dobrze. Tu się pojawia, czy ja chcę powiedzieć tak, to jest pewna szlachetna instytucja, ten sędzia pokoju, tylko to jest, ja tego postrzegam, że to jest bardziej taki jakiś mit i pewne nieporozumienie się na tym zasadza, bo można, może i można w jakimś zakresie to wprowadzić, coś z tego dobrego będzie, aniżeli naprawdę jakaś rozwiązanie tych problemów, które mamy. No bo zacznijmy tak sobie po kolei o tym rozmawiać. Po pierwsze,
A słychać nas z tyłu?
słabo, o, przepraszam, to ja muszę ten, ja ten mikrofon muszę po prostu całować, przepraszam, w tym zasadzie, no, no tak jakoś. E, przepraszam, w takim razie daleko go trzymałem. Po pierwsze, na gruncie obecnej konstytucji jest to niemożliwe do wprowadzenia. To jest zupełnie oczywiste, bo jest, znaczy też pomysłowość rządzących nie zna granic, ale to jest, zapis konstytucyjny jest jasny. No, sędziów powołuje się na czas nieoznaczony.
Krajowa Rada Sądownictwa wskazuje kandydatów, powołuje prezydent. Więc jakby no, trudno sobie wyobrazić, żeby sędzia pokoju był na czas nieoznaczony, szczególnie jakby miał nie być prawnikiem. Z tym się wiąże taki problem podstawowy, że w obecnym ani teraz, ani później, w dającej się później przyszłości, nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić raczej takiej sytuacji w Polsce politycznej, żeby można było mogło, w wyniku jakiegoś konsensusu, porozumienia sił politycznych była możliwa jakaś zmiana konstytucji. To jest raczej jakaś taka fantastyka polityczna, niżeli coś realnego.
Ale co za problem zmienić ustawą konstytucję obecnie?
No, no tak.
Co prawda już nie w jedną noc, ale w ciągu trzydziestu dni można.
Ustrój się zmienia, to co tam?
No chyba, że tak. <clears throat> Proszę Państwa, sprawa druga to jest, yy, to jest kwestia już samej tej idei dla mnie, tego sędziego pokoju, jest pewne nieporozumienie, bo ja się zapoznałem, jadąc tutaj do Państwa z artykułem, który był w Iustitii, w naszym kwartalniku na temat, tam bardzo dokładnie omówiono jakiś czas temu instytucję sędziego pokoju w Hiszpanii.
Dekretem.
I ona wcale tak sobie doskonale nie funkcjonuje, jest poddawana krytyce, bo po pierwsze, tam jest w ogóle taki bardzo liberalny próg, wystarczy mieć osiemnaście lat. No, ja bym chciał znaleźć na tej sali osobę, która chciała, żeby poddać jej spór sąsiedzki czy drobną sprawę o wykroczenie pod osąd studenta pierwszego roku. Jakiegokolwiek kierunku, albo wręcz młodego człowieka, który nie studiuje, nie pracuje i będzie sobie sędzią pokoju. Po drugie, ta idea, że sędzia pokoju ma nie być, może nie być prawnikiem, to jest szkodliwy mit w istocie. Dlaczego? Ja to odniosę, proszę Państwa, do polskich warunków. Czy nam się to podoba, czy nie, czy nie, żyjemy w takich, w takim systemie, gdzie parlament, nie tylko ten, ale także poprzednia, ten to już szczególnie, produkuje gigantyczną ilość prawa. To prawo jest zmieniane co chwilę. To prawo, kolejne wersje kolejnych ustaw często jest nawzajem niespójne, już nie mówiąc między gałęziami prawa, że nawet fachowcy gubią się w tym gąszczu, jak należy to interpretować. I teraz tak, wyobraźmy sobie tego sędziego pokoju. Niby powiemy drobne rzeczy, nieistotne, no ale przecież te rozstrzygnięcia, które on podejmuje, muszą być zgodne, no, z normami wyższego rzędu, muszą być zgodne z prawem. On nie może sobie tak, o tak sobie, no, bo mi się tak wydaje. My nie jesteśmy w systemie prawa tego zwyczajowego. My się nie powołujemy, nie możemy powoływać w naszej tradycji prawnej. Może szkoda, ale tak jest. Nie możemy się powołać na zasady słuszności, jak w krajach anglosaskich, czy na zasady prawa zwyczajowego, tak, common law, precedensy. Nie mamy precedensów. My nie możemy się powołać na precedensy z dziewiętnastego wieku, osiemnastego czy jeszcze dalej, bo my w Polsce takich precedensów po prostu nie mamy. Jesteśmy w innym systemie prawnym. <clears throat> Więc ten sędzia po pierwsze nie mógł być za młody, po drugie, jak ten sędzia pokoju miałby być yy, nieprawnikiem, to to by się mogło skończyć jednak jakimiś, na przykład takimi wyrokami, które, czy rozstrzygnięciami, Które nie nadawałyby się do wykonania, które musiały być potem uchylane, prostowane przez sądy wyższego rzędu, bo byłyby sprzeczne z zasadami prawa, które nas wszystkich przepisami bezwzględnie obowiązują. Proszę Państwa, kolejna rzecz z tym sędzią pokoju. Kto miałby go wybierać? W Hiszpanii jest to tak, że wybierają go rady municypialne no, na poziomie Rady Miasta czy Rady Gminy. Można nad takim modelem się zastanowić. Tam się krytykuje, że może powinien być bardziej wybierany w wyborach powszechnych. Tylko teraz wyobraźcie sobie taką sytuację. No, jest taka, jest tak, po prostu taka jest diagnoza, nie możemy powiedzieć, że tak nie jest. Jest taki poziom emocji, jest taki poziom podziału pewnego politycznego w społeczeństwie między zwolenników tych, którzy teraz rządzą i zwolenników tych, którzy akurat nie rządzą, wszelkich innych, ale jest też wielki poziom emocji takich negatywnych. I teraz wyobraźmy sobie, kto zostaje sędzią pokoju w Warszawie czy Gdańsku. No, gdyby to będą wybory przez Radę Miasta czy w wyborach powszechnych, pewnie zostanie to ktoś, kto raczej nie głosuje na, na partię, która teraz rządzi. Z kolei wyobraźmy sobie, kto zostanie tym e, sędzią pokoju w Nowym Targu, w Tarnowie, Przemyślu, Rzeszowie i wielu innych miastach w Polsce. No zostanie ktoś, kto jest zdeklarowanym zwolennikiem, raczej wyborcą tych sił politycznych, które teraz rządzą. I teraz jest kwestia, jakie będzie umocowanie tego sędziego, jaki będzie mir, posłuch i autorytet jego orzeczeń. No bo założenie jest takie, taka jest idea, to ma być ktoś blisko. Ktoś, kto jest tu blisko z ludźmi, jest jakimś lokalnym autorytetem, więc jego rozstrzygnięcia mają być dlatego szanowane, mają być skuteczne, bo on nie jest obcy, jest nasz, jest stąd. No ale właśnie, w Warszawie również mieszkają wyborcy, którzy głosują na partię, która rządzi. Na południu Polski też głosu-, mieszkają ludzie, którzy głosują na inne siły polityczne, aniżeli ta partia, która teraz rządzi. Jak przegrają proces z takim sędzią pokoju, wcale nie będą z tego zadowoleni i będą, będą podnosić zarzuty takie, nie, że, że sędzia był nieudolny czy się pomylił, tylko że sędzia był nastawiony, był politycznie jakoś umotywowany, dlatego ten wyrok jest jakiś taki niekorzystny. <clears throat> Chyba nie mamy czegoś takiego, tak mi się wydaje, takich niekwestionowanych lokalnych autorytetów, mówię w skali kraju wszędzie. Może jak gdzieś to działa w Wielkiej Brytanii, czy może w Stanach Zjednoczonych, że jest ktoś z jakąś pozycją zawodową, intelektualną. No w Anglii to jeszcze dochodzi taki element może arystokratyczny, czy przynajmniej jakiś takiego statusu społecznego, bo, bo tam jest ta arystokracja do dzisiaj funkcjonuje, który dla wszystkich jest kimś. No, to jest, z jego zdaniem się liczymy. Nie, dzisiaj jest tak, że jedni mają, jedni mają Swój punkt odniesienia, inni mają swój. I to jakby, ja nie widzę takiej możliwości, żeby ten sędzia pokoju miał taki autorytet powszechny. To raczej uważam, że byłyby rzadsze przypadki, aniżeli częstsze. <clears throat> Jeszcze kwestia inna tego, tej instytucji to jest to, <clears throat> w Hiszpanii to też jest poddawane krytyce, to jest kwestia finansowania, zaplecza. Proszę Państwa, nie łudźmy się, że to będzie tak, że to będzie tanio. To nigdy nie będzie tanio. To nie będzie tak, że sędzia pokoju bez jakiegoś wsparcia, bez asystenta, bez sekretariatu będzie mógł sobie po godzinach pracy, skończy pracę o szesnastej, wpadnie na dwie godziny i rozsądzi sprawę. Nie, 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 proszę Państwa, tak się to na pewno zrobić nie da. To jest mit. Teraz jeszcze jest kwestia, czym on miałby się zajmować. W Hiszpanii tak naprawdę okazuje się, że sędziowie pokoju głównie wykonują czynności pomocy sądowej, czyli robią jakieś na przykład przesłuchania świadków w odległych rejonach kraju i w jakichś drobnych sprawach, głównie, głównie cywilnych, do jakiejś tam kwoty, bodajże chyba kilkuset euro czy czegoś takiego. No, nad tym można by się zastanawiać ewentualnie, ale to rodzi też kolejny problem tego możliwości kontroli takich orzeczeń, błędnych orzeczeń sędziego pokoju. I tak jak mówię, no bez zmiany konstytucji to w obecnym stanie prawnym się nie jest możliwe do wprowadzenia. Oczywiście można się zastanawiać nad tym, bo wielu sędziów o tym mówi, że takie uwolnienie sędziów zawodowych na co dzień od takich zwykłych, prostych spraw często są bardzo, bardzo uciążliwe. No, nie wszyscy mogą wiedzieć, że czasami łatwiej jest osądzić w sądzie wypadek drogowy, czyli przestępstwo spowodowania wypadku drogowego, czy tam, gdzie te obrażenia są poważniejsze, są uszczerbek zdrowia powyżej siedmiu dni, niż osądzić kolizję, czyli wykroczenie. Dlaczego? Bo jak jest wypadek, to jest opinia biegłego, to policja robi szkic, jest dokumentacja, można to jakoś, mamy się na czymś oprzeć. Jak jest właśnie, tylko słyszę tą podpowiedź i się z tym zgadzam, jak jest wykroczenie, to jest słowo, jeden kierowca mówi tak, drugi mówi tak, sąd w to brnie, męczy się, trwa to czasami miesiącami, bardzo trudno jest dojść prawdy i wydać dobry wyrok w takiej błahej sprawie czasami, gdzie chodzi tak naprawdę, no błahe, może idące w tysiące koszty naprawy, porysowanie, porysowanie zderzaka, maski i tak dalej. To wcale nie jest takie, takie proste. Może, gdyby mądrze nad tym pomyśleć, <clears throat> gdyby przy jakiejś zmianie konstytucji, że czy sędzia pokoju, czy byśmy inaczej to nazwali, tą instytucję, że pewne drobne sprawy byłyby załatwiane przez pewien czynnik, może nie aż tak profesjonalny jak sądy, z możliwością odwołania się do sądów, To może byłoby to racjonalne i by to jakąś ulgę sądom przyniosło, bo tak naprawdę kolegia miały złą sławę, bo kolegia się kojarzyły z P R L-em, z nadużyciami, z zamykaniem studentów, robotników, opozycjonistów i tak dalej na te trzy miesiące aresztu. Ale same kolegia kiedyś tam przez wielu fachowców wcale nie było uważane, że to mogło nawet w jakiś sposób działać, tylko poddane naprawdę dobrej reformie, korekcie, może lepszemu doborowi ludzi i tak dalej. No ale konstytucja wprowadziła taki standard, że nie ma mowy, te kolegia musiały zakończyć w tym okresie przejściowym, działały cztery lata od wejścia w życie konstytucji dziewięćdziesiątego siódmego roku i swój żywot kolegia ostatecznie musiały zakończyć w roku <clears throat> dwa tysiące pierwszym. Także ja postrzegam na dzisiaj tą ideę sędziego społecznego jako taki pewien mit, piękne takie odwołanie się, ale to na dającej się wiedzieć czasie jest nie do wprowadzenia i trzeba by to mądrze wprowadzić. Tu jeszcze powiem taką rzecz dosyć oczywistą. No nie da się jakiejś takiej zasadniczej reformy czegokolwiek w sądach zrobić na zasadzie takiej, jak nasza władza chce robić, czyli na rympał. Na zasadzie <clears throat> nie słuchamy nikogo, nie słuchamy środowisk prawniczych, <clears throat> samorządów zawodów prawniczych, nie słuchamy środowiska sędziowskiego, idziemy na rympał, my wiemy najlepiej, a potem się zobaczy. Bo taka instytucja, gdyby miała być wprowadzona, wymagałaby długiej dyskusji, poważnej debaty i wypracowania czegoś takiego, że owszem, za pięć lat może poddamy ją ocenie i sprawdzimy, czy działa, no ale nie tak, że po wyborach to jak ktoś inny będzie rządził, to na pewno to zlikwiduje, odkręci albo pójdzie w drugą stronę, bo to, no to, to byłoby zupełnie, zupełnie bez sensu.